Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o OK kotła grzewczego w prywatnym domu. To temat, który może wydawać się skomplikowany, ale postaram się go przedstawić w sposób prosty i zrozumiały. Zaczynając od podstaw, okablowanie kotła grzewczego jest niezbędne do jego prawidłowego funkcjonowania. To właśnie dzięki niemu kocioł otrzymuje energię elektryczną, a także steruje pracą pomp i innych elementów instalacji grzewczej. Istnieją różne warianty okablowania kotła grzewczego, w zależności od jego typu i funkcji. Najczęściej spotykamy się z dwoma głównymi typami OK kotłów jednoobwodowych i dwuobwodowych. Okablowanie kotła jednoobwodowego jest stosunkowo proste. W tym przypadku kocioł odpowiada wyłącznie za ogrzewanie wody użytkowej. Okablowanie obejmuje połączenie kotła z zasilaniem elektrycznym, a także z pompą obiegową, która odpowiada za przepływ wody w instalacji. Okablowanie kotła dwuobwodowego jest nieco bardziej skomplikowane, ponieważ kocioł odpowiada zarówno za ogrzewanie wody użytkowej, jak i za ogrzewanie pomieszczeń. W tym przypadku okablowanie obejmuje połączenie kotła z zasilaniem elektrycznym, a także z dwoma pompami obiegową, jedną dla instalacji centralnego ogrzewania, a drugą dla instalacji ciepłej wody użytkowej. Kocioł dwuobwodowy działa na zasadzie priorytetu. Oznacza to, że gdy włączamy ciepłą wodę użytkową, kocioł najpierw ogrzewa wodę użytkową, a dopiero potem przełącza się na ogrzewanie pomieszczeń. Okablowanie kotła jednoobwodowego jest stosunkowo proste. W tym przypadku kocioł odpowiada wyłącznie za ogrzewanie wody użytkowej. Okablowanie obejmuje połączenie kotła z zasilaniem elektrycznym, a także z pompą obiegową, która odpowiada za przepływ wody w instalacji. Okablowanie kotła dwuobwodowego jest nieco bardziej skomplikowane, ponieważ kocioł odpowiada zarówno za ogrzewanie wody użytkowej, jak i za ogrzewanie pomieszczeń. W tym przypadku okablowanie obejmuje połączenie kotła z zasilaniem elektrycznym, a także z dwoma pompami obiegową, jedną dla instalacji centralnego ogrzewania, a drugą dla instalacji ciepłej wody użytkowej. Kocioł dwuobwodowy działa na zasadzie priorytetu. Oznacza to, że gdy włączamy ciepłą wodę użytkową, kocioł najpierw ogrzewa wodę użytkową, a dopiero potem przełącza się na ogrzewanie pomieszczeń. Pamiętaj, że okablowanie kotła grzewczego powinno być wykonywane przez wykwalifikowanego elektryka. Nieprawidłowe okablowanie może prowadzić do awarii kotła, a nawet do pożaru. Mam nadzieję, że ten krótki przegląd okablowania kotła grzewczego był dla Ciebie pomocny. Jeśli masz jakieś pytania, zostaw je w komentarzu poniżej. Do zobaczenia w następnym filmie.
Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o OK kotła grzewczego w prywatnym domu. Pokażę Wam schematy dla kotłów stojących i ściennych, a także omówię różne rodzaje systemów grzewczych. Zaczynając od zalet i wad kotła jednoobwodowego. Kocioł jednoobwodowy jest prosty w instalacji i obsłudze, ale ma ograniczoną funkcjonalność. Może ogrzewać tylko jedną strefę domu, na przykład parter. Następnie omówimy opasanie i rodzaj cyrkulacji. Opasanie to układ rur, które łączą kocioł z grzejnikami. Istnieją dwa rodzaje cyrkulacji, naturalna i wymuszona. Naturalna cyrkulacja chłodziwa działa na zasadzie różnicy gęstości wody. Gorąca woda jest lżejsza i unosi się do góry, a zimna woda opada na dół. Ten system jest prosty i nie wymaga dodatkowych urządzeń, ale jest mniej wydajny niż cyrkulacja wymuszona. Opasanie z wymuszoną cyrkulacją wykorzystuje pompę, która pompuje wodę przez system grzewczy. Ten system jest bardziej wydajny i pozwala na ogrzewanie większej ilości pomieszczeń. Na koniec omówimy system kolektorów. System kolektorów to bardziej zaawansowany system grzewczy, który pozwala na niezależne sterowanie temperaturą w poszczególnych pomieszczeniach. W tym systemie kocioł jest połączony z kolektorami, a z kolektorów rozprowadzane są rury do poszczególnych grzejników. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. Pamiętajcie, że instalacja kotła grzewczego jest złożonym procesem i najlepiej powierzyć ją wykwalifikowanemu instalatorowi.